Ok, to jest jakieś 5 sekund, aż to się wszystko załaduje. Później jak gra się ruszy, będzie dużo fakcji, będzie skomplikowany komputer myślał, to troszeczkę dłużej nam zajmie, 20 sekund, 30 sekund, nie będę tego nagrywał, ale to jest naprawdę szybko, jeżeli chodzi o myślenie komputerowe. Możemy tu pójść do opcji i co uważam trzeba zrobić. Lubię mieć overlay border, czyli jak pokazuje to, a gdzie jest granica krajów. Lubię to mieć prominent. Prominent to już pokazałem, a subtelna nie za bardzo widać, ok? Więc taka jest subtelna. Możemy też wziąć kolorową i mamy teraz kolorową. Może kolorową sobie zostawimy, to jest fajny efekt, bo prominent to jest czarna linia, a tutaj mamy taką kolorową. Fajnie. I to możemy sobie zmienić. A indykatory na mapie, lubię wszystkie mieć indykatory na mapie, to znaczy jak coś się wydarzy w jakimś regionie, to na mapie nam wyskoczy jakiś jeden symbol albo dwa. To jest, uważam, ważne. A notyfikacje możemy sobie wziąć high albo all. Ja sobie wziąłem all. Mogą być chmurki, to jest nieważne, tutaj jest nieważne. A skip simulation replay, tak to robimy, ponieważ nie chcemy patrzeć, jak te armie się poruszają. O co chodzi w tej simulation replay? To oznacza, że w tej grze jak armie się ruszają, to ruszają się w tym samym czasie. Co to oznacza? To oznacza, to jest system WeGo, czyli idziemy razem. Gry planszowe, jak gramy w szachy na przykład, czy w każdą inną grę planszową wojenną, zacznijmy od szachów, to najpierw ty się ruszasz, a później on się rusza. I znowu ty się ruszasz i on się rusza. W szachach po jednej, natomiast w grach wojennych tradycyjnych jest tak, że ruszamy wszystkimi oddziałami. Natomiast tutaj w WeGo, co jest bardzo dobre w komputerach, bo lubię gry właśnie wojenne i strategiczne, gdzie wszyscy się ruszają naraz, to oznacza, że jeżeli tu będzie armia wroga i my ruszymy tą armią tutaj, to ta armia wroga może zostać albo uciec przed nami, gdziekolwiek, i sytuacja się diametralnie zmienia, prawda? To jest właśnie ten WeGo. A to jest prawdziwa, symuluje prawdziwą wojnę, prawdziwe życie, bo w prawdziwym życiu jak się boksujesz, to nie jest tak, że jak jesteś na ringu bokserskim, to ty najpierw uderzasz twojego przeciwnika boksera, a on czeka na to i dopiero później on wykonuje cios, a ty oczekujesz biernie na jego cios. Nie, zawsze jest, akcja jest ciągle, nie ma czegoś takiego, więc takie gry planszowe to są gry planszowe, a to jest komputer i powinny wszystkie gry, uważam, być WeGo. No, a teraz to jest region. Mamy na szczęście tylko jeden region. Za dużo tutaj nie mamy. Więc od razu wam powiem, O co tutaj chodzi? Mamy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty rząd. Pierwszy rząd odpowiada budynkom, które są związane z żarciem i zdrowiem. I pierwsze tutaj pola mają żarcie i zdrowie budynki. I co najważniejsze, muszę wam powiedzieć, że te wszystkie budynki, które mamy teraz na początku gry dla tej fakcji, one są losowe. Wszystkie fakcje dostają, a tych budynków jest 400 w tej grze, więc gra losowo daje ci budynki do żarcia, do zdrówka i tak dalej, i tak dalej na początku gry. Więc jak my załadujemy tę grę na nowo, to będziemy mieli zupełnie inne budynki tutaj. Więc to nie jest tak w tej grze, że sobie ustawisz, tak jak we wszystkich grach strategicznych, budowlankach, że ok, w pierwsze buduję ten budynek, później, żeby optymalnie sobie ustawić. Najpierw buduję farmę, później buduję ten budynek, a później trzeci budynek buduję ten, a później przestawiam sobie populację, żeby budować szybciej i w piątej turze to i w szóstej robię wojnę. To tak nie działa. Tutaj co turę, co nowy budynek dostajesz decyzję do zbudowania, to jest losowe. Okay. To jest bardzo ważne, że to jest właśnie losowe. I teraz tak, pierwszy rząd tutaj to jest żarcie. Więc teraz produkujemy 0 żarcia i mamy 10 w spichlerzu. Dlaczego produkujemy 0 żarcia? Ponieważ mamy tutaj wielką ósemkę, że mamy 8 base food production ze struktur, a żremy minus 8 food usage from population, czyli 8 żremy, ale mamy tylko 5 ludzi. No tak, ale tych dwóch, tych trzech jest obywateli i oni żrą więcej niż ci tutaj widzimy, ci czarni to są niewolnicy, więc biali są obywatele, przepraszam, biali. Na biało ubrani są obywatele, a na czarno ubrani, na czarno bez ubrania tak naprawdę. Z ubraniem białym są obywatele, a bez ubrania są niewolnicy. Okay? Jest wielka różnica między tymi dwiema kategoriami populacji, popów. To będę nazywał populacja z Victoria 2 znamiennictwo. Więc tutaj produkujemy akurat tyle, że jak nikt nie pracuje w polach, to akurat automatycznie produkujemy. Dlaczego? Mamy farmę tutaj i te budynki, które mamy tutaj, wydaje mi się, też są losowe. Okay? Tutaj mamy farmę, co jest bardzo dobrze dla nas. Farma produkuje 8 żarcia, a my akurat jemy 8 żarcia, bo tyle mamy populacji, więc jest break even, nie? Wychodzimy na zero. A więc jak będziemy mieli więcej populacji, to albo rzucimy ludzi do pracy, żeby dawali nam ekstra żarcie, albo powiemy, ok, wybudujemy jakiś budynek, który będzie automatycznie, na przykład hemp, który będzie automatycznie produkował więcej żarcia. I teraz jak wyprodukujemy budynek hemp, na przykład za dwie tury, jedna tura to jest jeden rok, więc jak wyprodukujemy za 2 lata, za dwie tury hemp field, który produkuje m.in. 5 jedzenia, no to będziemy mieli plus 5 i będziemy zarabiali jedzenie, mimo że nikt nie będzie tutaj pracował. Okay? I jak się zarabia żarcie, im więcej zarabiasz żarcia, tym szybciej dostajesz populację. I tutaj jak rzucimy wszystkie, mamy dwie tury do nowej populacji. Ale wtedy nie produkujemy żadnego budynku. Mało tego, a teraz wchodzimy na drugi rząd, czyli infrastruktura. Drugi rząd to jest infrastruktura i wojsko. I zawsze takie budynki dostajemy, infrastruktura i wojsko. Infrastruktura daje to samo co jedzenie, tylko jeżeli chodzi o budowlankę. Infrastruktura pozwala ci zbudować nowe budynki, więc ile masz więcej punktów infrastruktury, tym szybciej budujesz te budynki, nie? Teraz 4 tury, teraz 5, 7, 13, 65 tur. Za 65 lat zbudujemy to. <laughs> A, beknęło mi się, jak przyjemnie. <laughs> Przepraszam. Więc to jest infrastruktura, która robi dokładnie to samo co żarcie do punktów budownictwa. I tak samo jak żarcie, jak mamy tutaj, jesteśmy na minusie i nie mamy nic, że tak powiem, w zanadrzu, w spichlerzu punktów infrastruktury, to jeden z tych budynków może zginąć. Tak samo jak może umrzeć, jak brakuje żarcia, to jak brakuje punktów infrastruktury, to jeden z tych budynków może umrzeć, co jest bardzo źle dla nas. Więc wypadałoby zawsze mieć przynajmniej jeden punkt, żeby nie było na minusie, żeby chociaż było na zero. Więc tutaj mamy brickwork i mamy też Weapons Depot, to jest wojskowy. I przedostatni rząd, trzeci, to jest biznes. Więc pierwszy jest żarcie i zdrówko. Drugi rząd jest, pierwszy rząd to jest, drugi rząd jest infrastruktura i wojskowość. Trzeci rząd to są budynki tylko i wyłącznie biznesowe, które głównie chodzi o to, żeby produkowały pieniądze, ale też mogą produkować jakieś dobro. O tym za chwilę. I ostatni, czwarty rząd jest związany tylko i wyłącznie z kulturą, która jest kluczowym konceptem tej gry. Więc, a jaka jest strategia na początku, uważam? Na początku uważam, trzeba podbić sobie tak, żeby produkowano Ileś tam punktów, myślę, z 10 punktów żarcia i infrastruktury automatycznie, żeby wszyscy obywatele, którzy są, można ich rzucić na przykład na produkcję kultury. A dlaczego to warto zrobić, to zaraz powiem. Więc tak naprawdę uważam, należy zbudować brickworki albo hempa. Hemp daje ci ekstra żarcie, a brickwork daje ci ekstra infrastrukturę. Teraz porozmawiajmy o need i bonus, jeżeli chodzi o budynki. Więc będę szukał teraz budynku, który potrzebuje, ma need. I nie ma takiego budynku <laughs> niestety, żeby wam powiedzieć, żeby wam pokazać. Jest, ok, ten. Ten budynek ma nic. Nieważne, co produkuje, jest bardzo dobry notabene, produkuje i żarcie, i zdrówko, ale potrzebuje needs. Needs to znaczy, że budynek potrzebuje czegoś, żeby pracował. Bez tego budynek nie pracuje. I teraz tak. Tutaj piszę, na tym przykład, to jest bardzo dobry przykład teraz. Needs, potrzebny jest, niezbędny do pracy tego budynku cattle. Cattle znaczy krowy. Jak nie masz krów, to wtedy musisz handlować o niego. I teraz tak, mamy tutaj Goods Overlay. Goods Overlay to jest na mapie teraz jest mod taki, który pokazuje nam, gdzie są jakieś dobra produkowane. I tutaj na przykład mamy amber, czyli bursztyn, tutaj tar, czyli smołę, tutaj mamy coal, czyli węgiel, tutaj mamy honey, miód, furs, czyli futra, znowu smoła, tutaj mamy iron, czyli powiedzmy stal, <laughs> wild beast, czyli dzikie zwierzęta, nuts and seed, czyli różne tam jagody oraz, przepraszam, ziarna oraz orzechy, coś takiego. A to też są ważne rzeczy. I teraz, po co to wszystko jest? Well, niektóre właśnie budynki mają needs i needs są niezbędne. I jak to teraz działa? My możemy ten budynek zbudować i on o dziwo będzie działał. I teraz tak, jeżeli w jakimś tutaj blisko będzie nas, tak na tyle blisko, że ten region będzie mógł handlować i wziąć ten good, w tym wypadku cattle, który jest nam, krowy, które są nam niezbędne do funkcjonowania, to on by go importował. I importować można ze swoich własnych regionów. Jeżeli powiedzmy tutaj opanujemy cały ten region i tu gdzieś będą krowy i będą w zasięgu kupieckim tego regionu, to możemy importować je. To wtedy jest super, bo są w naszym regionie i nic nie tracimy pieniędzy. Natomiast jeżeli będą krowy gdzieś u zagranicznych chamów, teraz pójdziemy na ownership, na przykład Bohemii są tutaj i będą powiedzmy mieli gdzieś tutaj krowy, nie? Oni się rozwiną tutaj i będą mieli krowy i my będziemy od nich importowali, to my będziemy ich płacili pieniądze. Tu są pieniądze, tu jest ile mamy chłopów do armii możemy wziąć, tutaj mamy metale, które są potrzebne do zbudowania broni i wojska oczywiście, a tutaj mamy punkty Legacy. A punkty Legacy, Legacy Point, a Legacy Points to są, jak to najlepiej powiedzieć, Legacy to jest taka spuścizna narodowa. To jest jaka ważna w historii był twój kraj. I to są punkty zwycięstwa. To są punkty, które się podlicza na końcu gry i kto ma najwięcej Legacy, ten zwycięża. O czym za chwilę. <laughs> Więc wracamy teraz tutaj. Jak mamy teraz, mamy takie zdanie, że needs cattle, potrzebuje tych krów, trading required, handel jest potrzebny, handel, niezbędne są krowy, handel, trading jest required, handel jest niezbędny. Krowy są potrzebne, niezbędny jest handel. I po tym nie mamy nic. To znaczy, że krów nie ma w zasięgu tu, gdzie je chcemy. To oznacza, że będziemy płacić za te krowy trzy razy, ile są warte, ponieważ kupcy zagraniczni i inni kupcy to jest notabene, zgadliście, tak, w tej grze nie ma kupiectwa, które ty sobie sterujesz jako król. O, no, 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 no. Tutaj to jest wszystko, kupiectwo i handel jest automatyczny w tej grze. Tak jest, to jest pierwsza gra Grand Strategy, gdzie jest automatyczny handel. Ty nic nie sterujesz, ty budujesz budynki, które coś wymagają i wtedy handel następuje. Tak samo jak inne kraje, inne kultury, tutaj Belgae budują sobie farmy i tak dalej, które potrzebują coś, a i wtedy oni handlują, ok? Gdzie to było? Ok. Ha. Więc jeżeli tutaj nic nie ma, to znaczy, że nie jest u nas, nie jest w naszych regionach, nie jest w naszym kraju, nie jest za granicą tak blisko, że możemy to importować, więc płacimy trzy razy tyle. Więc takie budynki nie opłaca się budować na początku. I tutaj oczywiście Wam mówię, że jest tutaj budynek, którego my teraz nie dostaliśmy. Zamiast Hempfield możemy zbudować budynek, który będzie produkował żarcie i cattle, i krowy. I wtedy oczywiście to pokryje się z zapotrzebowaniem tego budynku, z tym, że oczywiście bardzo możliwe, bo to są losowe, że następnym razem tego budynku nie dostaniemy. <laughs> Ok? Więc jeszcze to jest właśnie to. I to jest needs. Teraz pokażę Wam bonus. Na przykład ten budynek ma bonus. Co to znaczy? Ten budynek, jak go zbudujemy, ma upkeep 0, czyli już wiemy, że nie kosztuje nas punktów infrastruktury. To bardzo dobrze, tak jak inne budynki nas kosztują. Ten kosztuje 2 punkty infrastruktury. To bardzo dużo. Okay, jak nikt nie pracuje, to jest minus 4, byśmy zbudowali ten budynek, byśmy mieli minus 6. Więc tutaj mamy budynek i on produkuje 5 punktów infrastruktury, więc nikt nie pracuje, to jest minus 4, plus 5 to jest plus 1, super. Ale byśmy mieli następne 5 punktów infrastruktury, jeżeli byśmy mieli stone, kamienie.
A gdzie są kamienie? <laughs> No nie ma ich. Więc znowu byśmy musieli płacić 3 razy tyle, aż myśmy zbudowali jakieś kamieniołomy, albo by były gdzieś kamieniołomy w zasięgu. No my nie mamy tutaj kamieni, więc nie ma co tego budować. Chociaż tak naprawdę a 5 infrastruktury swoją drogą to nie jest zła rzecz. I właśnie to jest ta różnica między need a bonus. I teraz najważniejszy koncept tej gry. Uwaga. Jeżeli zbudujemy budynek, który potrzebuje, na przykład tu mamy, który ma bonus. Bonus dostajemy 2 żarcia, jeżeli mamy wool i 2 żarcia, jeżeli mamy cattle, czyli jak zbudujemy owce i zbudujemy tutaj, żeby mieć wełnę i zbudujemy tam pastwisko dla krów, to będziemy mieli 2 i 2, to będziemy mieli 12 punktów jedzenia. Na razie mamy 8. To nie jest źle. Więc jak to zrobić? A możemy zbudować w innej prowincji krowy. Ale z tego, co ja rozumiem, jest wtedy problem, ponieważ importuje się do prowincji tylko taki surowiec, tylko taki good, trading good, czyli taki trading good to jest taki kupieckie dobro, powiedzmy dobro rzemieślnicze, dobro wykonane, nie wiem jak to powiedzieć, jakieś tam dobro, na przykład krowa, czy narzędzia, czy kamienie, czy miód. I żeby importować to do prowincji, do naszego regionu, to budynek musi mieć nie bonus, bo wtedy nie ma importacji automatycznej, musi mieć need. Więc jak to działa? O, to jest bardzo dobrze tutaj. Jeżeli gdzieś będziemy mieli w zasięgu wool, a ten budynek potrzebuje wool, co nas kosztuje 9 pieniędzy, bardzo dużo, więc dobrze było, żebyśmy mieli w zasięgu wool. I jakbyśmy mieli wool tutaj, to by był ten zaspokojona potrzeba tego budynku i byśmy już nie wydawali 9 pieniędzy. To jest dosyć dobrze. Jeżeli byśmy go mieli w zasięgu, powiedzmy gdzieś tutaj, i byśmy w jakimś regionie blisko zbudowali ten wool, czyli te owce, to by był import. I import jest bardzo dobry, ponieważ import jest tylko wtedy, jeżeli budynek... Gdzie to jest ten wool? Tutaj. Jeżeli budynek ma need. Import jest tylko wtedy, jeżeli ma need. Jeżeli wyprodukujemy budynek, który ma bonus, Okay? Jak na przykład wybudujemy ten budynek, to jest needs cattle. Okay? I jeżeli będzie cattle gdzieś w zasięgu, to oni będą importować, bo to jest need. Natomiast mamy budynek, który jest farmą i ma bonus cattle. Okay? To jeżeli zbudujemy tutaj cattle, czyli te krowy, zbudujemy tutaj te cattle, to nie będzie automatycznego importu do naszego regionu, ponieważ import jest tylko wtedy, jak jest need. Jak jest need cattle, to jest import, jak jest w zasięgu. Jeżeli nie ma, jeżeli jest tylko bonus, okay, jeżeli jest tylko bonus, to nie ma tego, i to mi długo zajęło zrozumieć to, nie ma importu do tego regionu. Więc musimy, to działa, to jest taka strategia, że jeżeli mamy budynki, które mają need, to dobrze by było zbudować budynek, przepraszam, jeżeli mamy budynki, które mają bonus i czegoś potrzebują, to dobrze by było zbudować budynek, który ma need tego samego dobra, żeby importować tutaj to, co jest potrzeba. I to zaspokoi wtedy oba budynki. Okay? Jeszcze jedna ważna sprawa, jeżeli chodzi o ten import-eksport dóbr, to jest taki, że ok, jak tutaj piszę needs cattle trading required, tutaj needs, na przykład mamy archery budynek, który nam daje bonusy do łuczników i tych nękających żołnierzy, a również tych na kawalerzystów z oszczepami. To mamy needs, czyli potrzeba, jest niezbędne, żeby funkcjonował, wool, czyli wełna, której nie mamy, jest missing, ok? Nie mamy wełny i to nas kosztuje 9 pieniędzy. Więc jak wybudujemy gdzieś wełnę, albo tutaj, albo gdzieś blisko, to nasza farma dostanie bonus. Widzimy to, jak to się zazębia wszystko? Więc warto mieć strategię, żeby właśnie wbudować budynki, które mają ten need, żeby to importowały i budynki, które mają bonus tych materiałów, które właśnie my już importujemy do tego regionu. Rozumiemy się? Ok, i na początku gry możemy zobaczyć tutaj w tym overlay, w tym Trade Goods Overlay, gdzie co jest. Z tym, że wiele tych surowców, good, produktów, my, to są produkty, więc to mogą my i inni produkować i to się będzie dynamicznie zmieniało, ponieważ tutaj będzie coraz więcej produktów wyprodukowanych. Niektóre są dobra, które po prostu istnieją, jak na przykład bursztyn, czy dzikie zwierzęta, czy miód, czy futra, czy iron, czyli metale.
A dzikie zwierzęta, ale niektóre, a co to jest? To jest nuts and seeds, ok. A niektóre po prostu my będziemy produkować. I to się to właśnie będzie zazębiało, więc to jest bardzo ważne, że jak jest need, to będzie od razu importować. Jak nie ma need, a jest bonus, to tego bonusu nie dostaniemy, zanim nie będzie budynek, który ma need tego. Okay? I ostatnia rzecz, już mówię ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o ten eksport, import i o tym handlu tutaj, to właśnie mamy budynek, który potrzebuje wool. I zobaczcie, my już importujemy to wool dla tego budynku i płacimy słono 3 razy tyle, ile jest cena za to wool. Wool jest bardzo tanie, chyba 3, a my płacimy 3 razy tyle, albo i więcej, bo jesteśmy słabymi kupcami na początku gry, więc płacimy 9. Ok, więc mamy wool w tym regionie. Ale moment, dlaczego farma nie ma wool? Dlaczego farma jest missing bonus? Powinniśmy dostać 10 żarcia, bo mamy już wool, bo go importujemy dla tego budynku. A, bo jest taka kara. Jeżeli nie ma wool danego surowca, którego potrzebujesz, i go importujesz z bardzo, bardzo daleko i nie ma go tutaj na mapie, ani nie jest w zasięgu, a więc ty podać taką karę, że to jest tylko dla tego budynku, który ma need, który potrzebuje to. Natomiast jak budynek ma bonus, to niestety nie. Nie używasz tego, więc to się tak nie liczy. Więc to jest bardzo zła opcja mieć taki budynek, który właśnie ma need, który właśnie ma need i jest niezaspokojony i wtedy wydajemy masę pieniędzy, żeby to zaspokoić, bo budynek musi pracować, a to nie daje bonusa innym budynkom, mimo że powinniśmy to wool mieć. Tak to działa. Ok? Ok.